Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś jesteśmy u królików. Po miniaturce i po e, tytule już wiecie, co, e, jaki jest temat odcinka. No, przerywam nagrywanie z takiej racji, że wiecie, wykotniki, z takiej racji, że po prostu, o Jezu, e, rozwalił mi się telefon. E, no i raczej nie rozwalił do końca, ale jest pobity strasznie i ledwo co widzę w tym. Nie, że jest rozlany, tylko że jest popękany cały. No już powsadzałem. Zrobiłem wczoraj na szybko, ale trochę zeszło mi normalne tutaj dziury pięćdziesiąt na czterdzieści, czterdzieści wysokość, duże porobiłem. Mm, no i tak. No i kurde, sytuacja nie za bardzo. Dziś go rozwaliłem, niestety. No i... No i trzeba przerwać. Nie wiem na ile, czy na tydzień, czy na dwa, czy na... O, śrubka! O kurde! Z tego chyba, z wózka. No kurde, słabo. Powiem wam. Mm. Słabo, słabo. No ale no niestety. No kurde. Nowy telefon, dwa miesiące chyba. A ja już go rozwaliłem. Nowy telefon rozwaliłem. Ja pierdziel. No, tutaj jest wózeczek. Pięknie się spisuje, aż wyjadę. Na pocieszenie. Na pocieszenie wyjadę. O! <laughs> O, i kurde się jeździ jak ta lala, kurde. Trochę pojeździłem już nim. Kurde. Dobra. No i będę... Mm, no i no będę miał taki, nie wiem, zastępczy telefon stary. Nie stary, no. Ten stary, co wcześniej miałem, a tamtym to nie chcę nagrywać, bo tam jest grafika. Nie grafika, tylko jakość jest masakra. No, ale no, <laughs> no, ale no. No niestety, no kurde. Mm, wszystko stanie, kanał. A w niedzielę miał specjal być na sto osiemdziesiąt subskrypcji. <laughs> Chyba że coś staty telefonu, nawet bez miniaturki nagram. Bo nie będę tam wszystkich tych programów e, pobierał. Mam dwa programy do miniaturek. No i tak to jest, kurde. No nic. Co? No nic, no co?
I trzysta dwadzieścia znowu poleci. Kurde. No, no i tak to jest. No niestety. Dobrze, że się go da naprawić. Dobrze, że jest takie coś. Dobra, ja nie będę przedłużał. Takie małe. Chciałem wam tylko powiedzieć, żeby nie zostawić was bez słowa. No dzisiaj zawiozę, może w poniedziałek. Fajnie by było, żeby w poniedziałek był gotowy, ale nie wiem, nie sądzę. Nie sądzę. Rowerek. Kellys. Bardzo dobry rower. Czekajcie, wam coś pokażę. Ja wam pokażę zębatki. Zębatkę. E, zębatkę, czekajcie, jak to było. Ja zapomniałem. Kurde. Tylko jest normalnie zdarta. Jest zdarta. Czekajcie, to może wam lepiej pokażę. Są zdar- poz- pozdzierane. Te, nie wiem, czy to widać w ogóle. No, niby na Kellysach. No, ale i tak się pozdzierały szybko, no ale trochę nim zrobiłem. Widzicie, uwalone. No. Muszę pokupywać wszystko. To trochę tam odnowić. Wieje dzisiaj. Dzisiaj pewnie nie będę jeździł, ale może chociaż trochę pojeżdżę nim. No i tak, kurde. Także przerwa w nagrywaniu. No niestety, no niestety. A, jeszcze przejdziemy do tych, no, do tych yy, wykotników. Hmm. Leciutko na ten. Dobra, kładę, bo się ułamała stopka. <laughs> Kiedy? Przedwczoraj chyba się ułamała. Dobra, wyciągamy. A, bo one są przykręcone, kurde. No, widzicie wyjście? Tutaj. Nie bój się, nie bój się, nie ci sobie. E, tutaj jest ta poprzeczka albo coś w tym stylu. E, wyjście jest szerokie trzydzieści, tak jak u wszystkich. Ten ma trzydzieści wysokość, ale też myślę, że będzie dobry. Tamten zrobiłem czterdzieści, tamten zrobiłem czterdzieści, czterdzieści na, czekajcie, czterdzieści na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na czterdzieści i wysokość czterdzieści, tutaj jest trzydzieści, pięćdziesiąt pięć na trzydzieści, szerokość trzydzieści, no. Tutaj jest, czekajcie, bez dachu, bez to jak to tam można nazwać. E,